Co on gada, jak lata na kole? <laughs> Nie, nie działają. Dawaj, dawaj, na prawo, na prawo. O kurwa. Ja hamuję. Jedzie, jedzie. Gazu, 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 gazu. Gazu, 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 gazu. Ogólnie tam jakiś gościu do nas coś krzyczy, ale nie wiemy co.
Chujowo.
No właśnie nie wiem.
Co? 80. O. Pan też tak umie? No widzę. O skurwesyn. Nie.
On gada.
Zaraz!
To chyba.
No pierdol mu!
No, dobra.
Niemiecki pilot.
Opie, ja tam no, latałem samolotami, nie? Coś tam potrafi.
No, no.
Nawet jeździć nie będzie.
No jak nie odejście?
To pokaż tu, co potrafi.
Nie no, na takim moście.
Tutaj dwuja i do piątego biegu kapcia pan.
O, no.
Ta, na sprzedaż opona, chłopie, szkoda opony.
To daj, ja to zrobię.
No, szkoda opony.
O mamo, ja pierdolę. Trzymaj mnie, Boże. Opona 500, kurwa. Na tublisie.
Bezdętkowa. Będę kombinował, ja tak się przejadę tylko.
Dobra, ja muszę powtórzyć, bo zrobił lepiej ode mnie.
Co? Przecież on nawet go nie zaczął.
Ale ja zrobiłem na mało gazu.
Gdzie? Co?
Tutaj.
Nie, oponę trzeba będzie zaraz.
I podobało ci się? Nie no, fajna jest.
Niezły złom.
Ja taką powiem ci szczerze, fajne było, jakby była 150.
No dlatego sprzedaję, kupuję 150. Ale XCW chyba. Bo XC chłopie 25 tysięcy za oko.
Daj na mnie.
<laughs> Chciałem cię razem.
Prawdopodobnie jak będziemy to wstawiać, to będzie link do niej w opisie, jeśli chcesz kupić. 16 rok.
Dokładnie tak.
Filtr powietrza co jazdę zmieniany.
Zmieniany na nowy.
No właśnie.
Patrz, teraz przebitki takie.
No ogólnie. Jeżdżona po bułki do sklepu.
Do Wołocha.
Do Wołocha.
Mam się do Krzysia.
I do kościoła.
O, tam taki. Do kościoła po... No, nie wiadomo po co.
Do kościoła po bułki jeżdżona.
Dobra, przebitki trzeba jakieś. Tu tak, zawirowanie.
Cześć.
Zawirowanie.
Albo sama poniesiemy ją na koło. Wiesz, o co chodzi.
Tak, wskoczy na nią i że będzie na kole.
Wiesz, o co chodzi.
No.
Robimy tak?
Jak?
No, że cię podniesiemy na kole, ty wskoczysz na nią i że na kole lecieć, chłopie.
No, robimy tak?
Cześć, za chwilę.
Mój telefon.
Będzie na Instagrama.
Ty udawaj tak, że jesteś skupiony, chłopie, na tym, na przodzie. No,
Jeszcze muszę wytrzeć, chłopie.
Jezu, to było chyba, to miało być przed tym.
3, 4. Dobra, zajebiście.
Nie no.
<laughs>
Dobra.
Och.
Na Instagrama wrzucę.
Trzeba się zbierać, bo ciemno już.
Dobra, pożegnaj się już, bo to trzeba...
Żegnam.
Nie wierzcie w to, co jest w internecie. Nie wierzcie, widzieliście, jak to się tworzy.
Dokładnie tak.
Nie wierzcie w to, co jest w internecie.
To jest clickbait.
Dokładnie.
Dobra, do widzenia.
Elo?
Ale ci się ręce trzęsą, patrz, a ja wezmę dla porównania, ale tego nie będzie widać chyba.
No. Ale ja ledwo ruszam rękami, nie? <clears throat> Jak nagrywam, człowieku, to miałem rękę jedną, jak już długo trzymałem, tak. Tak mi sama latała, nie?
No widziałem, wiesz. To pies tak szczeka?
No.
No.
Normalny jesteś?
Tutaj tak troszeczkę.
Oj, oj, oj.
Chłopie, jak lądujesz, to ci tak strzela ja.
Samolot niesprawny.
Bo po tym wypadku się pourywało wszystko, no. No już przyciera zrobiłem. Co robimy? Był wypadek delikatny. Dupa zdarta. Klosz rozerwany, ale tak to.
No i wymieniamy na nowy i będzie git.
I będziemy jeździć.
Pa, jakie przejście. No nie będzie git.
Nie ma dziurki, a to trzeba dziurkę zrobić, bo normalnie tu był zaczep. Coś ten, ze Star Warsów.
Tak, Goku. Ty powiedz, jak powiedziałeś.
No jak mi odpowiedzieć?
Że Goku jest ze Star Warsów.
No nie jest?
No jest, to jest ten co... Syn Darth Vadera.
No właśnie. Ten taki z różowymi włosami, tak?
No. Jak tyś to chłopie odkręcił?
Kurde może. No to jakoś dałem radę, nie?
A spróbuj.